Siemanko widzowie. Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Ocencie moją grę sami. Ogólnie to jest mój pierwszy film na tym kanale. Będzie ich więcej, ale ja, ja nagrywam shortsy, bo jakby mi tak wygodniej. A tych shortsów będziecie... Zdecydujcie w komentarzach, co wolicie, dostawać więcej shortsów, czy jakby filmów trochę mniej, ale byście dostawali filmów więcej niż shortsów. Napiszcie w komentarzach, co wolicie, żebym bardziej się zajmował shortsami czy filmami. Dobrze. Przeszliśmy. Mam nadzieję, że na finał będzie Block Dash, bo ja Block Dasha ćwiczę, odkąd mam Stumble Guys. To już jest prawie rok. Mam do was pytanie. Jak oceniacie tą nową mapkę? Bo ja jej daję ja tak siedem na dziesięć, dlatego, bo dla mnie ma za, jest jakby za trudne to Icy Guys jakby, bo tutaj ledwo co, ledwo, ledwo to się robi. To jest mega trudno wejść. Przynajmniej moim zdaniem. To powinni naprawić. Widzieliście? Mnie tutaj tak... Ta mapa to nie moja najlepsza strona. Ja szczerze bardziej wolę te mapki jak Block Dash, jakiś Icy Guys samo jest git, tylko tutaj za dużo dowa- dowalili i po prostu trudno jest coś zrobić. Ogólnie jest w miarę trudna ta mapa, ta gierka.
Stumble Guys jest fajną grą. Ja ją przynajmniej mocno lubię, dlatego z jednego powodu, że tutaj jakby są rzeczy pay to win, ale nawet jak nie masz tego, to da się normalnie grać, a nie, że jak nie masz, to od razu już prawie nigdy nic nie możesz zrobić. Błagam. Patrzcie, widzowie. Ma... Ty. Dobra. Jak chcecie, żebym nagrywał więcej filmów, łapka pod tym filmem. Ale jak wolicie, żebym nagrywał shortsy, to komentarz. Dobrze. Zobaczcie mnie na Lava Rush. Ogólnie wiem, że to jest pewnie tak, że te osoby, które nie nagrywają, więcej jakby potrafią w tych grach niż ci youtuberzy, bo jakby mają więcej czasu, żeby się tego uczyć, bo zanim my to zmontujemy, zanim my to wrzucimy, zanim wszystko ogarniemy, to trochę to zajmuje, nie powiem. Mówię, że to jakoś mega dużo zajmuje, ale no niestety przegrałem. Widzimy się jutro.